Cześć, witajcie, z tej strony Witoldzinski. A dzisiaj nagrywam drugą część crash testów. Dzisiaj sobie crash testujemy dwa telefony, oba są niesprawne. Ten się zalał, a ten bateria mu jakby napęczniała i nie da się nigdzie kupić innej baterii. A więc zaczynajmy! Pierwszy telefon pójdzie Nokia. Jest to Nokia, więc pewnie będzie pancerny. A więc najpierw z wysokości użytkowania. Jak widać, z telefonem nic się w zasadzie nie stało. Więc teraz z wysokości niższej trochę, bo gdy się wyjmujemy telefon, też się nic nie stało. Teraz z wysokości głowy, ale nie pokazuję twarzy, więc no. Będzie po prostu spadał sobie. Widać po kilku rzutach telefonem. Mamy tu takie małe ryski. A tutaj właśnie. A tak poza tym, może tutaj jeszcze coś. A, chyba nic. Teraz lecimy do drugiego telefonu, którym jest piękny, dotykowy telefon, który i tak jest niesprawny. Jest to chiński Q-Smart. Widzicie właśnie kamerę. <laughs> Jest to chiński Q-Smart, a więc no, można teraz powiedzieć, że z wysokości użytkowania nic się z nim nie stało, oprócz pęknięcia były już wcześniej, ale ma szkło hartowane, więc może nic z nim nie będzie. Tutaj mamy takie małe odbicie. Teraz z wysokości użytkowania też się nic nie stało, oprócz kolejnych rysek na ekranie. Teraz z wysokości głowy, ale nie pokazuję twarzy, więc trudno. Mocno się odbił i poruszył aparat, ale to trudno. Jest trochę zabrudzony, ale tak czy inaczej nic się z nim nie dzieje. Przechodzimy teraz do kolejnej części. I chciałem wam oczywiście powiedzieć, że na 100 subskrypcji będę robić Q&A i zacznę robić regularnie raz w tygodniu live'y. Więc jeżeli chcesz, żebym robił live'y, z czego tam będziecie chcieli, to wystarczy, że dasz subskrypcję. Załatwione, możesz też dać łapeczkę w górę. A więc tak, teraz te dwa piękne telefony będziemy przywiązywać właśnie do tego roweru. A więc zaczynajmy. Owiniemy go najpierw sznurkiem, żeby było gites. To jak ten sznurek powinien być długi?
A więc tak, pierwszy telefon przyczepiłem do roweru, nie wiem, czy to się nagrało, czy nie, bo to się stało, ale to trudno. Proszę bardzo, jest telefon, nic się z nim nie dzieje złego. I oczywiście standardowo przejadę tym rowerem przyczepianym do tych telefonów z kilometr 2 i zobaczycie, co się stanie. Drugi telefon także został porządnie przywiązany, <laughs> więc teraz to jeszcze tylko do roweru trzeba przywiązać i będzie gotowe wszystko. I chciałem wam oczywiście powiedzieć, że telefony są do wygrania. Wystarczy napisać, jeżeli chcecie wygrać klawiszowy telefon, chcę klawisza. A jeżeli chcesz wygrać dotykowy telefon, to wystarczy napisać chcę dotykowy. A więc zaczynamy zabawę. A więc tak, przejechałem już te parę kilometrów. Telefony nie są w jakimś <laughs> najlepszym stanie, ale za poświęcenie należy się łapka w górę, ponieważ strasznie pada deszcz i zobaczcie na moje nogi. Strasznie są brudne, więc należy się łapka w górę i subskrypcja. A więc teraz przechodzę do recenzji tych telefonów. Dobrze, a więc tak, telefon, zaczniemy od Nokii. Ten telefon, no, został tak jakby, ma mocne rysy. Tutaj ma, tutaj na dole klawisze są zdarte i to bardzo dobrze, ale klawisze się klikają. Ekran, co widzę, chyba się dolała woda, bo pada deszcz. Tutaj nawet tył nie jest taki zły, powiem. Trochę się faktycznie przetarł. A więc idziemy do drugiego telefonu. A więc tak, drugi telefon. <laughs> Tutaj szkło hartowane prawdopodobnie dużo pomogło. To w sumie teraz widzę, że to chyba jest folia, a nie szkło. Tak on wygląda, nie będę pokazywać twarzy. No. Tak, w sumie. I tu nawet się trochę odlepia <laughs> ogólnie szkło w samym telefonie. Tutaj na górze obok kamerki. A tył tutaj jest na pewno strasznie dużo rysek na rogach, a tutaj nie ma za bardzo. Trochę aparat się porysował, więc w sumie możemy chyba to odkleić.
No, powiem, że... O, tu się nalała do środka w sumie woda. Do ekranu myślałem, że nie. No, w środku też jest trochę taki poobijany, ale na pewno nie ma takich rys strasznie dużych tutaj. <laughs> Dobrze, a więc teraz może to rozwalimy trochę młotkiem. Albo sobie pomyślałem, że najpierw śrubokrętem. Zacznijmy tradycyjnie od Nokii. Kilka mocnych uderzeń w wyświetlaczu nic jej nie zrobiło, więc teraz trochę na klawiaturze. A więc tak, telefon numer 1, czyli Nokia, <laughs> odpadały już guziki, ale to zawsze można kupić. Tutaj na wyświetlaczu, jak ktoś jeszcze nie widział, trochę się wgniotło, tutaj <laughs> nawet tego nie widać za bardzo. Przejdźmy w takim razie do smartfona. Przechodzimy do smartfona. O kurde. Od razu widać po dwóch uderzeniach strasznie się mocno tutaj powgniatało. A więc przejdźmy teraz do kolejnej rzeczy. A tak poza tym to strasznie tutaj jest dużo komarów, więc należy się za to supi łapka. Dobrze. A więc teraz przejdźmy do młotka i od Nokii. Kilka uderzeń w wyświetlacz. Nic się kompletnie nie stało. Więc teraz przechodzimy do klawiatury. Też się kompletnie nic nie stało. I przypominam oczywiście, że telefony są do wygrania. Teraz przejdźmy do tego. Kilka uderzeń powinno załatwić robotę.
No, tutaj o wiele się więcej rzeczy porobiło. A więc teraz przechodzimy do kolejnej konkurencji. Kolejną konkurencją jest oczywiście walenie <laughs> ołówkiem w telefon. Jeżeli na przykład, wiecie, macie złego przyjaciela, który na przykład was nie lubi i siedzicie nocy i macie na przykład taką Nokię i chce wam podziubać telefon, żeby go zepsuć, zobaczymy, co się właśnie stanie. Jedno mocne uderzenie. Oj, chyba się <laughs> ołówek złamał, ale na telefonie nic nie ma. Aha. Czyli nie da się go zniszczyć po prostu. Może trochę takie jakieś zatarcia, może jakieś zatarcia są. A no w takim razie na dotykowym to przetestujemy. No, również nic się nie dzieje, więc przechodzimy do kolejnej konkurencji. Kolejną konkurencją jest wbijanie gwoździów w telefon. Gwoździ. <laughs> Więc wbijamy pierwszego gwoździa w ekran Nokii. Coś idzie. O, tu się już ekran zaczyna wylewać. Pełno tu jest komarów, wiecie co? Za to się należy subiki łapka. Dobra, lecimy dalej. Ała. No nie, więcej się nie wbije. Nie wiem, może z tyle się wbiło. Licząc od paznokcia. A teraz wyświetlacz leci. Znaczy klawiatura. No, na klawiaturze się dosyć ciężko wbija. Chyba nawet na klawiaturze wszystko jest lepiej oczywiście. A więc teraz przechodzimy do smartfona. Zobaczymy, czy też się tak wszystko wbije. Oj. <laughs> A więc tak, został przebity telefon. Więc jest lepiej.
No, po wyjęciu tak to się prezentuje wszystko. Jeszcze raz spróbujemy teraz spróbujemy przebić ten oto aparacik. Spróbujemy na wylot. Najpierw w Nokii. Aparat jest delikatny, więc trzeba go chronić. Tak <laughs> mówią wszyscy. No ale my to crash testujemy, więc... O, wbiło się już. Szkło się w tej wbiło na aparacie. O, leci. Trochę krzywo. No cóż, Nokia jest niezniszczalna i się to nie przebiło. Weźmiemy teraz ten telefon dotykowy. Lecimy i rozbijamy to. Ten aparat, no. Trzeba w sam środek wyceluję w takim razie. Okej, lecimy. No, tutaj jak masełko się wbije. Ojej. Coś blokuje. Chyba płyta główna. No cóż, więcej się to nie przebije. No trudno. A więc to by było już wszystko w tym odcinku. Jeżeli się spodobało, to zostaw łapkę w górę za poświęcenie, bo jestem w lesie i tną komary. A więc ja się z wami żegnam. No i nara! Chciałem tylko jeszcze przypomnieć, że te dwa telefony są oczywiście do wygrania. Więc żegnam się już z wami, nie przedłużając. Siema!